Dzień dobry, witam wszystkich ojców, mam na imię Darek. Dzisiaj na Dzień Ojca zrobimy krótki trening wzmacniający na wszystkie partie mięśniowe. Zapraszam na trening. Na początek przysiad, szeroki rozstaw nóg i wyrzut ciężar do góry. W tym wypadku młody. Czasami można podrzucić, <laughs> jak ktoś się nie boi. Na początek około 20 powtórzeń. Ok. Krótka przerwa. Zakładamy obciążenie na barana. Ostrożnie. I zaczynamy robić wykroki. W przerywniku przysiad, dzień dobry. Tutaj mocno trzymam młodego, młodą. Skłon, dzień dobry.
Pamiętamy, że trzymamy mocno dziecko, bo mama już ma... Cała w strachu jest. To ćwiczenie bardzo dobrze angażuje mięśnie pleców, prawda, tatusiu?
Mięśnie pleców, dwugłowy mięśnie ud. I po przerwie skośne mięśnie brzucha.
Nogi można położyć na podwyższeniu albo na wózku, jeżeli jesteście w terenie. Mocno pracują mięśnie skośne.
Ok. I dalej mięśnie brzucha.
Prosty mięsień brzucha.
<laughs> Ruch do góry.
Tutaj też mocno pracuje mięsień prosty brzucha, jego dolna część, dokładnie.
Dolna część brzucha.
Temu się bawi.
Teraz jeszcze ćwiczenie na wzmocnienie barków i klatki piersiowej.
Mocno pompka w dół, klatka piersiowa do podłogi
Przy ostatnim ruchu zostajemy na dole. Przechodzimy do deski. Wciągamy brzuch i zostajemy tak przez około 30 sekund. I wracamy
i do góry.
do góry. Przerwa. W tej przerwie jeszcze jedno ćwiczenie bardziej dynamiczne.
Tak zwane burpees. Dół, hop i góra. I do pompki ładnie, super. Tatuś ćwiczy, a Tymuś sobie chodzi. Ćwiczymy, ćwiczymy, super.
Teraz ćwiczenie na barki. Około 15 powtórzeń. Stajemy w lekkim rozkroku. Wydech do góry.
Opa!
<laughs> Wersja, w której mocniej angażujemy triceps. Wąsko stawiamy dłonie, blisko ciała, łokcie idą pod siebie, wzdłuż ciała. Najlepiej robić w seriach po 10 powtórzeń z krótkimi przerwami.
Cześć.
Dziękujemy bardzo za wspólny trening.
W imieniu moim Tymusia życzymy wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Taty dla wszystkich tatusiów.
Dnia Ojca.
Buziaczki. Pa! <laughs>